Dwunasty tom, 23 kwietnia 1921 roku. Luiza ma za zadanie okryć boskimi czynami wszystkie czyny woli ludzkiej stworzeń, aby ściągnąć wolę Bożą na ziemię, tak aby wszczęła ona swoją wojnę miłości i zaczęła królować. Przechodzę bardzo gorzkie dni. Mój zawsze ukochany Jezus niemal się ukrył. Co za ból, co za udręka. Czuję tylko, że mój umysł jest po drugiej stronie nieba, w Jego woli i że chciałby uchwycić Jego świętą wolę i sprowadzić ją z nieba, czyli na ziemię między ludzi i przekazać ją każdemu jako własne życie. Mój biedny umysł zmaga się między wolą Bożą a wolą ludzką wszystkich stworzeń, aby utworzyć jedną tylko wolę. Kiedy byłam w stanie największej goryczy, mój słodki Jezus poruszył się w moim wnętrzu, wyciągnął swoje ręce i wziął moje ręce w swoje i powiedział mi w moim wnętrzu: Córko moja, odwagi, przyjdę, przyjdę. Nie zajmuj się niczym innym, jak tylko moją wolą. Odłóżmy ziemię na bok. Zmęczą się złem, wszędzie będą siać strach, przerażenie i pogrom. Ale nadejdzie koniec, moja miłość zatriumfuje nad całym ich złem. Rozciągnij więc Twoją wolę w mojej woli, rozciągnij ją wraz z Twoimi czynami, jak drugie niebo nad głowami wszystkich, a ja spojrzę na czyny stworzeń poprzez Twoje boskie czyny, ponieważ są one wszystkie owocem mojej woli. Wtedy zmusisz moją odwieczną wolę, aby zstąpiła na ziemię i zatriumfowała nad złem ludzkiej woli. Tak więc, jeśli chcesz, aby moja wola zstąpiła, a moja miłość zatriumfowała, musisz się udać na drugą stronę nieba i tam żyć i rozciągać swoje czyny w mojej woli. Zatem stąpimy razem, zaatakujemy stworzenia moją wolą i moją miłością. Zmylimy je tak, iż nie będą mogły się oprzeć. Tak więc na razie pozwólmy im działać. Ty zaś żyj w mojej woli i bądź cierpliwa.